Kochane zdrowie. Kochane zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tak mówił Kochanowski, tak uczą nas w szkole, uczą też nasze dzieci. Ale dzisiaj to trochę inaczej wygląda i warto włączyć logiczne myślenie i przyjrzeć się właśnie, jak to jest z tym zdrowiem w dzisiejszym świecie. Otóż, proszę Państwa, zdrowie jako brak choroby, jako zapobieganie tej chorobie, ale przede wszystkim zwracanie uwagi na no, problemy z tym zdrowiem, no to tak funkcjonowało przez tysiąclecia. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku wprowadzono taką konstytucję Światowej Organizacji Zdrowia, O N Z-u, w której zdrowie zdefiniowano w nowy sposób. Nie jako brak choroby, ale jako taki, prawdę mówiąc, bliżej nieokreślony dobrostan. Czyli żeby w każdej przestrzeni człowiek był zadowolony z wszystkiego, co się dookoła niego dzieje. Żeby, no, miał tą satysfakcję żyjąc, żeby był zadowolony z tego, jak może korzystać ze swojego zdrowia, ze swojego ciała, ze swojego umysłu, nawet ze swojej duchowości, ten dobrostan. Tylko że pomimo usiłowania określenia, na czym ten dobrostan ma polegać, w zasadzie pozostaje to na poziomie, że ma być wygodnie, przyjemnie i że to jest nasze prawo. No tylko czy tak można to ustawić? No i mamy już dzisiaj skutki wprowadzenia tej zmiany, która w niektórych aspektach może być słuszna, no bo przecież trzeba wprowadzać pewną profilaktykę. No, sprawa zdrowia w wymiarze globalnym, całościowym jest niesłychanie ważna. Natomiast dzisiaj mamy no, takie przeciągnięcia ideologiczno-polityczne w inną stronę. No i co się nagle okazuje? Okazuje się, że zdrowie jako ten dobrostan można zinterpretować w bardzo różny sposób. No przede wszystkim jak mnie coś nie podoba się, bo to może być również bardzo subiektywne i to jest zawarte w tej definicji, no to w tym momencie żądam swoich praw. No i w ramach tych praw nagle się okazuje, że niszczenie zdrowia, ewidentne, logiczne niszczenie zdrowia wbrew prawom biologicznym należy do promocji zdrowia. Tak, doszliśmy do takiego absurdu. No ale proszę się przyjrzeć trochę, trochę bliżej temu, co się w tej chwili dzieje. Otóż <laughs> chyba najbardziej klasycznym przykładem jest mówienie, że aborcja ratuje życie i że jest usługą zdrowotną. No ale proszę Państwa, to nie jest dowcip, chociaż tak to brzmi. Zabijanie dziecka w łonie matki jest uznawane przez Światową Organizację Zdrowia za usługę zdrowotną, która jest oparta na prawach kobiety, których zresztą nikt nigdy nigdzie nie potwierdził, no ale tak to jest formułowane, czyli wmawia się nam, że zabijanie człowieka, takiego jeszcze malutkiego, który sam obronić się nie może, dla ratowania zdrowia matki. Ale proszę Państwa, tu nie chodzi o sytuację podbramkową, że tej kobiecie grozi śmierć na przykład z tego powodu, że jest w ciąży, że są bardzo poważne powikłania. Nie, nie. Chodzi o to, że ona po prostu nie chce być w ciąży, czyli nie ma tego dobrostanu. No, <laughs> chyba każda kobieta, która doświadczyła oczekiwania narodzin dziecka, była w ciąży, wie, że <laughs> bywają okresy, kiedy się ma wszystkiego dosyć. Mogą być mdłości, mogą być różnego rodzaju dolegliwości. No i to jest ta ofiara matki dla dziecka. No ale matce może to bardzo nie leżeć, zwłaszcza jeśli tego dziecka nie zamawiała, jeśli ono jest taką niespodzianką. No i nagle okazuje się, że w ramach ochrony zdrowia, w ramach usług zdrowotnych, w ramach tego wszystkiego, co oferuje nam Światowa Organizacja W H O, możemy powiedzieć, że to jest prawo kobiety, żeby się tego dziecka pozbyć, bo ona wtedy będzie lepiej się czuła. Ale <laughs> proszę Państwa, następstwa, no to już o tym się nie mówi, bo ten dobrostan ma być tu i teraz. A czy on będzie później? Wiadomo, że kobiety cierpią po zabiciu swojego dziecka, cierpią po aborcji i to jest dokładnie opisane. Są terapie na ten temat. No, usiłuje się podważać te fakty, natomiast są też takie sytuacje, kiedy usiłuje się pokazywać, że tego wszystkiego nie ma. Nie ma następstw, nie ma problemów, które wynikają z naszego nieprawidłowego podchodzenia do takich podstawowych spraw życiowych. Jeśli się niszczy płodność, no to są potem tego następstwa. Samo się nie robi. Ale pytanie podstawowe. Co jest objawem zdrowia? Płodność czy zniszczona płodność? No proszę Państwa, patrząc na podstawową wiedzę biologiczną, którą już dzisiaj mamy, no to jest rzeczą logiczną i jasną, że płodność, czyli organizm kobiety, który pracuje tak, jak powinien, czyli jest zdrowy, jest również, ma taką możliwość, żeby poczęło się jej dziecko. Oczywiście dziecko to jest wspólnota taty i mamy, więc musi być tutaj to połączenie. Natomiast jeśli kobieta jest chora, no to nie może tego dziecka po-, począć i, i robi się problem, trzeba ją leczyć, no bo niepłodność jest przecież chorobą. No ale w tym kontekście wydawałoby się, że jest chorobą tylko wtedy, kiedy się tego dziecka bardzo chce. A kiedy się go nie chce, to już chorobą nie jest, bo jest naruszające to dobre samopoczucie. Proszę Państwa, no dochodzimy do absurdów, ale na tych absurdach są również budowane wielkie, wielkie finanse, które otrzymują firmy, które promują zabijanie dzieci w łonach matek w okresie prenatalnym, właśnie pod pretekstem ochrony zdrowia. I to samo robi Światowa Organizacja Zdrowia. No i wmawia nam, że to jest prawo kobiety. Prawo kobiety do czego? Do niszczenia, do zabijania. Nie ma takiego prawa. No ale można to tak zinterpretować. Jak się zmieni definicję, to można tam wpisać wszystko. No i teraz przyjrzyjmy się dokładniej, w jaki sposób w ogóle nam się to wszystko wmawia. Wmawia nam się, że cały system ochrony zdrowia powinien ratować naszą, no właśnie tą taką równowagę psychiczną, ten dobrostan, to poczucie zadowolenia z siebie, z tego, co się dookoła dzieje, taki klasyczny hedonizm, który jest no, bardzo egoistyczny. No i co dalej? Dalej są skutki, bo <laughs> zawsze jak się narusza logikę, zdrowe myślenie i właśnie to podstawowe zdrowie, no to są następstwa. Tylko tych następstw ma nie być. O nich się nie mówi. Mówi się o tym, że można zrobić to i tamto i że do tego jest prawo. Proszę Państwa, nie dajmy sobie wmawiać takich bzdur, że tych następstw nie ma. One są i są niejednokrotnie bardzo groźne i powodują właśnie bardzo zły dobrostan, bo kobiety, no mówimy tu w, w wymiarze macierzyństwa, ale mężczyźni także bardzo cierpią i, no i nagle się okazuje, że to wszystko na głowie stoi, ale oni nadal ideologicznie trzymają się tych założeń. Czyli proszę Państwa, cała ta definicja, jej interpretacja, bo to przede wszystkim na interpretacji polega, jest oparta na założeniach ideologiczno-politycznych. No i nagle się okazuje, że te czterdzieści parę milionów aborcji na świecie każdego roku, no to jest w zasadzie realizacja programów zdrowotnych. Absurd? No chyba każdemu z nas przyjdzie do głowy, że coś tu nie gra. No ale proszę Państwa, w tym wszystkim próbuje się to wmawiać naszym dzieciom. Proszę zobaczyć, edukacja zdrowotna. Dopiero co proponowano nam przedmiot edukacji zdrowotnej dla naszych dzieci od dwunastego roku życia, włącznie z taką bardzo permisywną, szkodliwą yy, edukacją seksualną. No i co w tym właściwie? To dokładnie to samo, czyli że wszystkie doznania seksualne to jest kwestia dobrego samopoczucia. Jeżeli masz porozumienie stron, tak, tak, czyli za zgodą, no to można robić wszystko, co się chce, byle było fajnie i przyjemnie. Skutki? Nie ma skutków. A jeżeli już są, no to oczywiście można, można zapobiegać, bo najgorszy skutek to jak się pocznie dziecko. Czyli trzeba niszczyć płodność, czyli trzeba niszczyć zdrowie tych młodych dziewczyn, które jeszcze no, do tej decyzji kompletnie nie dojrzały, ale może No tak ciekawość się trochę podprowadzi. No i nagle się okazuje, że dziecko jest czymś, co jest gorsze od choroby, bo ciąża jest interpretowana jak choroba. I to też jest przerażające, bo przecież ciąża nie jest chorobą, jest stanem matki. A dziecko rozwija się, jeżeli tylko ma właściwe warunki. No i trzeba na to zwrócić uwagę. Co mieli naszym dzieciom mówić? O fazach ciąży, o antykoncepcji, ale o tym, jak wygląda dziecko w łonie matki, jak ono się rozwija, jakie są fazy tego rozwoju. Każdy z nas tak zaczynał. To już nie. No i nagle się okazuje, że właśnie ta ideologia oparta na nowej definicji zdrowia, oparta na założeniach W H O jest lansowana w naszych szkołach dla naszych dzieci. No du-, o, dużo osób zlikwidowało ten przedmiot z, z harmonogramu nauczania swoich dzieci, ale co będzie dalej, nie wiemy. Bo jeżeli nadal pani Nowacka będzie miała coś do powiedzenia, no to będziemy widzieli, że te lewackie pomysły będą promowane i zabierze się rodzicom konstytucyjne prawo do wychowywania swoich dzieci zgodnie z przekonaniami. Ale proszę Państwa, chciałam zwrócić jeszcze uwagę, że w tym kontekście największa presja jest wywierana na lekarzy. No bo każdy system, właśnie taki lewi-, lewicowy, lewacki, chciałby z lekarza uczynić narzędzie wykonywania swoich, no, dyrektyw, poleceń. No to robił Lenin, to widzieliśmy już w pełnym wymiarze. Lekarze, którzy musieli na przykład zamykać działaczy politycznych w psychiatryku, podawać im takie środki rozmaite, które były bardzo szkodliwe, żeby ich ogłupić, żeby, żeby zniszczyć ich możliwości działania, a nawet żeby doprowadzić do śmierci. No ale dzisiaj mamy to samo. Lekarz, lekarz, który chce służyć życiu, jest w zasadzie stawiany pod pręgierzem. I to w wymiarze ogólnoświatowym, w jednych miejscach bardziej, w drugich mniej, ale ta tendencja jest bardzo wyraźna. No i teraz proszę zobaczyć, jeżeli lekarz powie, że on nie będzie wykonywał usług zdrowia reprodukcyjnego, czyli nie będzie dokonywał aborcji, ponieważ on jest wierny przysiędze Hipokratesa, to on już jest na marginesie. No a z przysięgą Hipokratesa to też są problemy, ponieważ w zasadzie to ona przestała istnieć. Wycięto z niej ten fragment, który mówi o tym, że lekarz nie powinien podać kobiecie środka poronnego. No to wycięto, no bo to niby już to jest norma taka zupełna, no jakiś przeżytek. No zupełna nieprawda. W związku z czym lekarz, który chce przestrzegać całej przysięgi Hipokratesa, a w ogóle nie chce szkodzić, bo to jest przecież punkt wyjścia, no to jest w sytuacji bardzo trudnej. Lekarz ginekolog, który nie chce przepisywać środków antykoncepcyjnych, mam takie koleżanki i wiem, jakie wielkie sytuacje, takie bardzo trudne sytuacje zdarzają się w ich życiu, włącznie z utratą pracy. I tak było przez cały czas i tak jest również dzisiaj. No ale proszę Państwa, to nie tylko aborcja. No na przykład przy, jeśli chodzi o tranzycję, czyli proponuje się naszym dzieciom, żeby dla dobrego samopoczucia zmieniły płeć. Tylko że to się wiąże z okaleczaniem. Więc jeżeli lekarz powie, nie będę tego dziecka czy tego młodego człowieka okaleczać, ponieważ to jest sprzeczne z przysięgą Hipokratesa, z moimi poglądami na świat, z moim wyznaniem, no to w tym momencie no to straszne, no trzeba z nim zrobić porządek, bo ma wykonywać to, co zalecono z góry. No ale proszę Państwa, <laughs> zmiana płci to jest okaleczenie. To jest okaleczenie trwałe człowieka, a same podawanie hormonów, no tych takich blokujących dojrzewanie, no niby to takie nic, zobaczymy, co potem wyjdzie. Tylko że te hormony hamują nie tylko rozwój no, tych cech płciowych w ramach dojrzewania, ale również rozwój kośćca, rozwój mięśni i mózgu. Więc co? Mają być hodowane takie półgłówki, które po prostu niedorozwinięte zostaną na całe życie? Przepraszam, że tak mówię, no ale jeżeli to hamuje rozwój mózgu, no to nie pozwólmy robić tego naszym dzieciom. A pośrednio te propozycje są. No i teraz, jeżeli lekarz powie, że on nie chce tego robić, to co się dzieje? No widzimy Hiszpania na przykład wymyślili, że oni sobie zrobią spis tych lekarzy, którzy nie chcą się dostosowywać do ich dyrektyw. Co to znaczy spis i po co ten spis? No ale u nas też było bardzo wielu lekarzy, którzy doświadczali bardzo dużych, no takich prześladowań wręcz, szykan, jak profesor świętej pamięci Fijałkowski i wielu, wielu, wielu innych, którzy wy-, zostawali wyrzuceni z pracy, pomimo tego, że mieli tytuły naukowe, że byli bardzo znanymi lekarzami. No, robiło się to właśnie po to, żeby tą ideologię promować i żeby zastraszyć innych. I dzisiaj dzieje się to samo. I jest to bardzo przykre, ale dzieje się to samo. A jeżeli ministrem zdrowia mianuje się kobietę, która jest wychowawcą przedszkolaków, a nie lekarzem, i ona nie ma żadnych, żadnej przysięgi, żadnych zobowiązań i ona lansuje takie ideologiczne, polityczne rozwiązania, no to pytanie, do czego my idziemy i dlaczego w ten sposób to jest forsowane i dlaczego promuje się ludzi, którzy szkodzą, czyli w zasadzie łamią te podstawowe zasady, na których lekarz powinien działać. Czy my możemy ufać lekarzom, którzy się sprzedali? Oczywiście, że nie. Ale na czole nie ma napisane, w związku z czym szanujmy przede wszystkim tych, którzy chronią życie, którzy to swoją pracą służą nam w bardzo różnych wymiarach. No a ginekolodzy no, są pod specjalną presją, no i wtedy widzimy, że jeżeli nie ma tego wsparcia społecznego, to jest im jeszcze trudniej. Także proszę Państwa, zdrowie to jest bardzo ważna sprawa. No ale Powinniśmy to doceniać. Powinniśmy szanować naszych lekarzy, którzy pracują na rzecz tego prawdziwego zdrowia, którzy pomagają nam, którzy nam służą, którzy służą naszym dzieciom. Natomiast te wszystkie pomysły, żeby lekarzy zmusić do tego, żeby byli wykonawcami śmierci, żeby byli katami, są absolutnie nie do zaakceptowania i wszyscy razem powinniśmy tego bronić. Ale proszę zobaczyć, teraz nie dosyć, że ta antykoncepcja, no niszczenie płodności, również hormonalne, również spiralą domaciczną, tak zwaną wkładką domaciczną, tego jest całkiem dużo. Ma, miałoby być darmowe, no to jest niszczenie najbardziej żywotnej tkanki społeczeństwa, bo na, dla najmłodszych kobiet od dwudziestego drugiego do dwudziestego piątego roku życia, czyli to, to jest największy okres płodności. O co chodzi? Chyba chodzi o to, żeby Polska wymarła, żebyśmy nie mieli dzieci. I proszę Państwa, w momencie, kiedy jest tak olbrzymi kryzys finansowy, proponuje się takie rozwiązania, więc komuś na tym zależy. Dlaczego? Zastanówcie się Państwo. Logiczne myślenie powinno nas bronić przed takimi nadużyciami. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.